A powiedz, na przykład wanny, takie rzeczy wielkogabarytowe, no bo sprzedajemy też na przykład płytki wielkoformatowe XXL, one mają 3 metry. Jak to wysłać? Przecież to się nie zmieści do skrzynki <laughs> na listy, ani do żadnego paczkomatu nie wejdzie wanna. Czy takie rzeczy też się znajdują w sklepie?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Wymienione przez Ciebie płytki czy wanny wysyłamy w specjalnych skrzyniach, aby to bezpiecznie dotarło.
Mhm.
Dla optymalizacji kosztu końcowego dostawy dla naszych klientów przygotowaliśmy wiele możliwości wysyłek naszych towarów.
Mhm.
Dla armatury czy akcesoriów łazienkowych, czyli tych najmniejszych gabarytów, dedykowany jest paczkomat lub wygodna dostawa kurierem do domu, a dla większych mamy współpracę, korzystamy z usług spedycji, gdzie wysyłamy te towary typu właśnie wanna, grzejnik, duże płytki.
Takie czasy, wszystko można kupić online.